Pierwszy VLOGMAS w 2023 roku. Zaczynamy!
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay.
Swoją pracę w social mediach zaczęłam 2 lata temu, zakładając profil na Instagramie, na którym pokazuję, jak ubierać się klasycznie, jakie wybierać materiały, pokazuję też triki, jakieś porady, więc jeżeli Was to interesuje, takie właśnie ponadczasowe, klasyczne stylizacje, to zdecydowanie zapraszam Was na mój kanał, na mój profil. Już mówię jak youtuberka. <laughs> Ten vlogmas to jest jedna wielka sinusoida, ponieważ na początku roku byłam pewna, że nie będę w stanie pogodzić swojego życia zawodowego z Instagramem oraz z YouTube'em. Potem w ciągu roku podjęłam bardzo trudne i ważne decyzje w swoim życiu, które sprawiły, że jestem tutaj dzisiaj z Wami. Bardzo z tego się cieszę, ponieważ to było moje marzenie. Od kiedy YouTube pojawił się w Polsce, wiedziałam, że chcę to robić, że tutaj jest moje miejsce, natomiast z różnych prywatnych przyczyn nie byłam w stanie zostawić swojego życia oraz poświęcić się tylko YouTube'owi. Dzisiaj jest ten moment, kiedy wreszcie robię to, co chciałam robić. Jestem w tym miejscu, w którym chciałam być i jest mi z tym naprawdę bardzo dobrze. Ostatnio przeglądając TikToka znalazłam taki bardzo fajny filmik, w którym pani robiła gwiazdę z torebek śniadaniowych, ale kompletnie nie jestem w stanie znaleźć tego filmiku. Chyba go sobie nie zapisałam, ale pamiętam, że tam były torebki śniadaniowe, jakaś wstążka albo sznurek, nie pamiętam, i klej? Szkoda, żałuję, ale to był właśnie bardzo fajny filmik. Postaram się go odwzorować. Jestem z powrotem i co najzabawniejsze, nie było problemu, żeby kupić klej i w końcu kupiłam nie wstążkę, tylko sznurek. Z tym nie było problemu. Najzabawniejsze jest to, że nie mogłam znaleźć tych torebek śniadaniowych. Nie wiem, czy wszyscy robią te filmiki teraz? W sensie te gwiazdki z filmików. Byłam w 3 sklepach i w 2 nie było, a w trzecim było jedno opakowanie, więc jest moje. Bardzo się cieszę, naprawdę. Będziemy robić. Przy okazji kupiłam goździki. Ja bardzo lubię zimowe herbatki, piję je Bardzo często. Latem, jesienią, wiosną, nieważne. Zdarzyło mi się, że kelnerzy się śmiali ze mnie, że chcę zamówić herbatkę zimową, ale wyobraźcie sobie, że są restauracje, które podają herbatę zimową również w lato. Więc to nie było głupie pytanie. I mam jeszcze mandarynki. Mandarynki mi się tak kojarzą ze świętami w moim domu, z moją mamą, z moją siostrą, jak byłyśmy jeszcze małe. Obierałyśmy sobie te mandarynki i ten zapach właśnie przypomina mi tamten czas. Bardzo fajnie było. Więc mam mandarynki. Bardzo się cieszę. To są moje pierwsze mandarynki w tym roku. Znaczy, w sensie no, po tamtych świętach. Więc sobie może je przełożę. Tylko nie wiem... O, to nie. O. Znaczy nie. Tada! Pięknie. Ogarniam mieszkanie. Muszę schować te jesienne ozdoby i zrobić miejsce dla tych świątecznych. Więc zabieramy się za to, a potem zrobimy te gwiazdki. Tak. Dobry pomysł.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We
A tutaj spójrzcie, mam już dziadka do orzechów. Kupiłam przedwczoraj, ma 60 cm i jest bardzo ładny. Oczywiście otwiera mu się buzia. Super. Zaraz go położę już w miejsce docelowe. Najładniejszy wazon, jaki kiedykolwiek kupiłam. Ja wiem, że to jest styl, który może się nie podobać niektórym, ale ja jestem w nim zakochana. Kupiłam sobie dwa małe, jeden duży i jeszcze lampę, więc mam tak naprawdę prawie cały komplet. Nie, cały komplet, tam już nie było nic więcej. Cudowny. Dokładnie w takim stylu będzie mój przyszły dom, czyli właśnie taki naturalny, surowy, minimalistyczny. Będzie pięknie, ale musimy jeszcze poczekać na to. Moje uzależnienie z dzieciństwa. Co drugie?
Pizzaiolo.
Będzie jedzonko.
hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But
Czy Wy też, tak jak ja, nie lubicie wyjmować zmywarki? Ja jestem osobą, która ma astygmatyzm i non-stop coś tłuczę, obijam, przechodząc zahaczę, więc staram się tego nie robić. <laughs> Natomiast niestety, ale zdarza mi się. No ale nic, trzeba wyjąć, więc zabieramy się za to. Czy Wy też tak macie, że Was motywuje widok innych ludzi sprzątających? Ja na YouTubie bardzo lubię to oglądać, jak ludzie sprzątają. Mam wrażenie, że to mnie motywuje do sprzątania i wtedy bardzo często po prostu wstaję i sprzątam, ogarniam. Nie wiem. Też tak macie? Ja mam tak bardzo często, więc patrzcie, motywujcie się, a przy okazji dzięki temu będzie miał piękne mieszkanie na grudzień. To jest ciekawe, że blat się uszczerbił, a miseczka nie. Jest taka zasada, że jeżeli odejdziemy od tego i zapomnimy na 5 minut, to potem zapomnimy na cały czas, więc nie patrzymy na to uszczerbienie, nic się nie stało. Jezus. Robimy tak, jak mi się wydaje. Ile na jedną? 10? 10. Najczęściej się robi 10. Na środku. Tutaj się musi rozkładać, a dół musi być przyklejony, więc nie wiem, może jakoś tak, no nie wiem, tu spróbujmy. Chyba jakoś tak ta pani wtedy nałożyła. I znowu tą dłuższą przyklejam. 5. Mam razem 10, więc teraz sobie przykleimy sznurek. Może tyle? Szósta.
Ostatnia. Zewnętrzną stroną. Więc spróbujemy. To jest, moi drodzy, chwila prawdy. Czy mi się uda, czy się nie uda. I teraz tak, to było... <gasps> Ojej. Ojej, ojej, ojej. Tylko żeby mi się nic teraz tu nie odkleiło. A gdzie jest ta zewnętrzna? A tu? O, nie, tu mi się odkleja. Nie odklejaj się, nie odklejaj się. Dobra, muszę wrócić do początkowej fazy. Jeszcze mogę tak zrobić. Czyli tu sobie włożyłam rękę i... Czyli te nam się muszą skleić boki, bo one są najświeższe. I... <gasps> Wyszła! Ojej, wyszła! Ale jaka ładna! Fajnie się prezentuje. Oczywiście widać, że sama ją robiłam, bo w niektórych miejscach jest nierówno, natomiast z daleka tego nie widać. To jest bardzo fajny naprawdę czas z dziećmi, kiedy możemy sobie tak kreatywnie się pobawić, a poza tym to nawet cieszy oko, kiedy widzimy dekoracje, które sami robiliśmy, więc jak najbardziej Wam polecam. Tak jak mówię, widać, że one są handmade, natomiast mi to nie przeszkadza. Ja już uciekam, będę montowała tego vloga. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Jest mi naprawdę niezmiernie miło. I do zobaczenia.